Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam niesamowite ciasto, które wymyśliłam ostatnio. Rewelacyjne połączenie smaków, mega kremowe, idealnie wygląda na stole i do tego jest przepyszne. Po prostu rozpływa się w ustach. Może trochę pracy potrzeba, ale zdecydowanie warto. Polecam i zapraszam na przepis.
Przygotowanie naszego ciasta zaczynamy od ugotowania masy budyniowej. Mam tutaj w garnku 1,5 szklanki mleka. Muszę go teraz zagotować. W międzyczasie zamieszam jedną szklankę mleka z 4 łyżkami cukru, jedną łyżką mąki pszennej i 2 budyniami śmietankowymi. Ja mam budyń śmietankowy z cukrem, dlatego użyłam tylko 4 łyżek do masy. Ale gdybyście mieli bez cukru, to dodajcie sobie 2 łyżki więcej. Wsypujemy również do mleka. I jak zagotuje się nam mleko, dolejemy naszą mączną mieszankę. Mleko zaczyna nam się gotować. Możemy dolać naszą mieszankę mączną.
Budyń mieszamy energicznie i gotujemy nadal, aż zgęstnieje i zaczną robić się bąbelki. Wtedy wyłączamy.
Masa budyniowa już jest gotowa. Wyłączyłam gaz. Przykryję teraz ją po wierzchu folią spożywczą, tak żeby folia dotykała masy. Dzięki temu masa nam nie obeschnie. Musimy ją teraz całkowicie wystudzić. Masa nam budyniowa stygnie. Odcedziłam sobie puszkę brzoskwiń z soku i pokroję ją teraz drobno w kostkę. I gotowe. Przygotujemy sobie teraz masę śmietanowo-serową. Najpierw zacznę od żelatyny. Do połowy szklanki mleka dodaję 3 łyżki żelatyny. Zamieszam.
I odstawię, niech sobie napęcznieje. Mam blaszkę o wymiarach 35 na 25 cm. Całą wyłożyłam folią spożywczą. Jeśli będziecie mieli problem z przyczepieniem folii do blaszki, zmoczcie delikatnie blaszkę, wtedy dużo łatwiej Wam się przyklei. Spód wykładam sobie herbatnikami kakaowymi. Wierzch herbatników posmaruję sobie dżemem brzoskwiniowym. Herbatniki nasmarowane. Możemy teraz zająć się żelatyną. Żelatyna już spęczniała, jak widzicie, jest dosyć sztywna. Możecie ją wstawić do rondelka i podgrzewać na malutkim ogniu przez kilka sekund, aż się rozpuści, albo tak jak ja, wstawić ją na około 20-30 sekund do mikrofalówki. Żelatyna była 30 sekund w mikrofalówce, rozpuściła się i jest już gotowa do użycia. Teraz zajmiemy się śmietaną. Mam tutaj przygotowane w misce robota pół litra śmietanki kremówki, 30%, mocno schłodzonej. Dodam do niej sobie 3 łyżki cukru pudru i ubiję na sztywno.
Jak śmietanka zrobi się już sztywna, dolewamy żelatynę. Jeszcze lekko ciepłą. I jak wymieszamy z żelatyną, to dodajemy po łyżce serek. Miksujemy do połączenia się składników.
Do masy dorzucamy brzoskwinie i mieszamy już nie robotem, ale drewnianą łyżką lub szpatułką. Masa za chwilę zacznie nam tężeć, więc musimy ją przelać na herbatniki. Wygładzamy i wykładamy herbatnikami.
I gotowe. Masa już stężała, minęło około pół godziny. Posmaruję sobie znowu dżemem. Robię to dopiero teraz, bo przynajmniej herbatniki nie będą mi się już ruszać. Herbatniki posmarowane. Mam miękkie masło, 250 gramów. Przerzucę sobie go do robota. I budyń, który ugotowaliśmy wcześniej, całkowicie wystudzony. To jest naprawdę ważne. Teraz utrę sobie miękkie masło, a potem stopniowo będę dodawać po łyżce całą masę budyniową. Masa gotowa. Pięknie się utarła. Możemy wykładać ją na ciasto. Wygładzamy. Na masę układamy już ostatnią, trzecią warstwę herbatników. Ubiję sobie na wierzch jeszcze teraz pół litra śmietanki kremówki. Już samą bitą śmietanę z cukrem i z usztywniaczem.
Do pół litra śmietanki kremówki dodaję 3 łyżki cukru pudru i ubijam na sztywno.
Śmietanka ubita. Dosypię teraz tylko dwa usztywniacze i jeszcze miksujemy razem. I gotowe. Śmietankę wykładamy na wierzch naszego ciasta i wyrównujemy.
I gotowe. Na wierzch to już dowolnie. U mnie czekolada mleczna, którą zetrę na tarce. Możecie użyć również wiórków kokosowych lub płatków migdałowych. Co akurat macie, w zasadzie do tego ciasta pasuje wszystko. Możecie również użyć obieraczki, żeby zrobić trochę większe wiórka. I to takie fajnie zakręcone. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki. Najlepiej na całą noc.
Ciasto stało w lodówce już przez całą noc. Schłodziło się porządnie, a herbatniki już na pewno zmiękły. Możemy kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam na moje playlisty na YouTubie oraz na moją stronę swojskiejedzonko.com. Do usłyszenia!